Witamy Państwa bardzo serdecznie na naszej dzisiejszej uroczystości z okazji Dnia Mamy i Taty. No niestety jest to już y, ostatni dzień Państwa, y, ostatnia uroczystość Dnia Mamy i Taty w przedszkolu. Przed nami jeszcze jedna, ostatnia uroczystość pożegnalna. Y, I z okazji y, Waszego święta y, w imieniu swoim, w imieniu pań pracujących w naszej grupie, w imieniu pani dyrektor, składamy Państwu najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim życzymy pociechy z dzieci, dużo zdrowia, dużo sił i cierpliwości yy, i wszystkiego, wszystkiego dobrego, powodzenia w życiu osobistym, w życiu zawodowym, no i przede wszystkim po, yy, powodzenia z dzieci. I zapraszamy na występ.
Dziękujemy.
Kochani rodzice, w dniu waszego święta staję tu przed wami, dziatwa uśmiechnięta. To, co w serduszkach dziecięcych czujemy, dziś słowami naszymi wyrazić pragniemy.
Marek, Amelka i Igor.
Kiedy tatuś i mamusia byli mali, to czasami straszne bury dostawali. A od kogo? A od babci i dziadka. Za co? Za to, że wasz tatuś wannę zatkał. Nie chciał kiedyś umyć głowy, przecież jadł pomidorowy, lepszy upominek, autko dostał za to i za tamto. A mamusia jeśli chciała, kiedy była bardzo mała, przezywała psa sąsiadki, podeptała żółte bramki, szklankę zbiła, talerz zbiła i wcale nie przeprosiła.
Moi drodzy, niech
Przejdź tu bliżej. Przejdź bliżej. Przejdź bliżej. No i powiedz nam. I teraz.
Moi drodzy, niech to wszystko pozostanie między nami. Po co robić przykrość ludziom, którzy są już rodzicami?
Święta, ja kocham za to, że o mnie pamięta, a przede wszystkim, że mnie urodziła. Gdy byłam głodna, to zawsze karmiła. Mama mnie wspiera miłością matczyną. Gdy szukam wsparcia, w pobliżu jest ona. Pomaga wtedy, gdy coś nie wychodzi. I zawsze czuję się dopieszczona.
Ja kocham tatę nie tylko od święta, a także za to, że o mnie pamięta. Potrafi zawsze do łez mnie rozśmieszyć i także w moim nieszczęściu pocieszyć. Z tatą idziemy często do kina, albo na mecze, albo na spacer. On mnie wychował i dzięki niemu w razie kłopotów dam sobie radę.
Ta, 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 ta.
Pewnego razu gdzieś w parku to było. Ptaszki śpiewały i słonko świeciło. Dwie mamy na spacerze w parku się spotkały. Przysiadły sobie na ławeczce i tak rozmawiały. O czym rozmawiały? Wiedzieć chyba chcecie. Temat ich rozmowy dotyczył ich dzieci.
Jak miło się spotkać, Zosiu kochana. Oj, co źle dziś wyglądasz, jesteś niewyspana?
A skąd, kochana? Nic podobnego. Nie ma od Gabrysi aniołka lepszego. Wczoraj na śniadanie zjadła dwie bułeczki, no i kaszki też zjadła, chyba pół miseczki.
A moja Natal, a moja Natalka też pięknie wszystko zjada, a taka samożerna, aż jestem z niej rada.
Moja Rysia raj wieżę aż z dwudziestu klocków.
Oj, coś ci nie wierzę.
Naprawdę, kochana, i jeszcze na dodatek wycięła nożyczkami taki piękny kwiatek.
A moja Natalka wczoraj malowała, zupełnie jak artystka, chociaż taka mała.
A moja potrafi nie tylko malować, a jak umie śpiewać, jak umie tańcować.
Moja zawsze taka uśmiechnięta, a wszyscy mu mówią, że taka rozgachnięta.
A moja Gabrysia już lepi z plasteliny.
Co tam z plasteliny, moja lepi z gliny.
Ja za niektóre literki.
A moja już nawet już rozróżnia już nawet cyferki.
Umie op- Gabrysia już umie opowiadać bajki, umie recytować fragment Szachrajki.
Ja, Natalka, Wszystkie reklamy, kiedy coś chcemy kupić, to ją zawsze pytamy.
Moja pięknie bawi się z dzieciakami, jest taka koleżeńska, dzieląc się zabawkami.
A ja jestem zachwycona, że moja jest taka grzeczna. Wie, jak trzeba się bawić, aby zabawa była bezpieczna.
Mam jej wczoraj nową sukieneczkę, jadła tak ostrożnie, by nie pobrudzić jej mleczkiem.
Że już w naszej łazience ząbki wyszoruje i umyje ręce.
Moja? A moja to na pewno wkrótce będzie czytała.
To będzie, będzie już pisała.
I te mamy samochwały tak swe dzieci chwaliły, że dzieciące w łóżeczkach spełnie rozbudziły. O obie dziewczynki tak, sa tak samo pisz. A morał z tego płynie bardzo gładki. Dziecko jest największym skarbem każdej matki.
Do czego służy tatuś? Na przykład do prania. Kiedy za dużo pracy nie ma w domu mama. Kukuryku. Do trzepania dywanów, jazdy odkurzaczem, do chodzenia z córeczką na lody, na spacer.
Do wbijania haczyków twardy beton ściany, wtedy gdy nową szafkę lub obraz wieszamy.
Do strugania, gdy złamie się twardy ołówek, do wkładania do mojej skarbonki złotówek.
A kiedy się gazetą jak tarczą zasłania, przynoszę kolorową książkę do czytania.
I razem wędrujemy do ostatniej strony. Do tego służy tatuś dobrze oswojony.
Jaki piękny jest świat, gdy się ma parę lat i pomocną dłoń taty i mamy. Oni są jak czar dla nas dzieci to dar i to właśnie dziś dla nich śpiewamy. Mamo, tato, dzięki za to, że swe dzieci tak kochacie. No i jeszcze za cierpliwość, którą zawsze dla nas macie. Byśmy mogli się śmiać, na zabawie mieć czas, to zasługa jest taty i mamy. Oni mają to coś w sercach, miłość i moc, i to właśnie dziś dla nich śpiewamy. Mamo, tato, dzięki za to, że swe dzieci tak kochacie. No i jeszcze za cierpliwość, którą zawsze dla nas macie. Mamo, tato, dzięki za to, że swe dzieci tak kochacie. No i jeszcze za cierpliwość, którą zawsze dla nas macie.
Oliwia i Ksawery. Zapraszam.
On
On nas tak troszczy, najczulej patrzy na nas. Kto od złych przygód strzeże? Nasza kochana mama. Uczyła pierwszych kroków, pierwszych słów nas uczyła. Każdą łzę nam otarła, mamusia nasza miła.
Jak ci się odwdzięczymy za wszystko, droga mamo? Będziemy się starali kochać ciebie tak samo. Kochani rodzice, dziękujemy wam za ogrom miłości. Niech wasze serca będą jak kolorowe kredki.
Malujące radość w naszych wspólnych chwilach.
I tym akcentem dzieci zakończyły występ. Teraz y, wręczam Państwu przygotowane prezenty i zapraszamy na y, poczęstunek.
O!
Nie po oczach.
Życzenia.
Się nigdy nie stosowałeś, żeby coś? Pani nie kazała?